A to marmosetka, maleńka małpka, która mierzy około dwadzieścia centymetrów. Do tego dochodzi jeszcze ogon, który bywa nawet dłuższy niż jej ciało. Waży między dwieście trzydzieści a trzysta dwadzieścia gram. Najłatwiej rozpoznać ją po tych białych kępkach sierści przy uszach, trochę jak puszyste bokobrody albo sterczące pędzelki. Te małpki pierwotnie występowały tylko na północno-wschodnim wybrzeżu Brazylii, ale od lat dwudziestych dwudziestego wieku rozgościły się też tutaj, w okolicach Rio. Zamieszkują lasy atlantyckie, czyli wilgotne, tropikalne lasy wzdłuż atlantyckiego wybrzeża Brazylii. Ale równie dobrze odnajdują się w miejskiej zieleni i właśnie dlatego możemy je spotkać tutaj, przy Górze Cukru. Ich dieta jest naprawdę nietypowa. Spijają sok i żywicę z drzew, którą potrafią wydobywać swoimi ostrymi siekaczami. Do tego zjadają owady, owoce, nektar, ptasie jaja i nawet małe kręgowce, na przykład jaszczurki czy małe żabki. Wydają z siebie dźwięki przypominające piskliwe pi, które mogą się łatwo pomylić z ptasimi odgłosami. Co ciekawe, te dźwięki są spersonalizowane. Używają ich jak imion. Rozpoznają siebie nawzajem po konkretnym pi, co jest bardzo rzadką umiejętnością u zwierząt.